Witajcie. Dzisiaj chciałbym się zająć tematem, który już wcześniej na tym moim drugim kanale przedstawiałem, czyli gniazdem hermetycznym zewnętrzny, który będę chciał uzbroić w dwa przekaźniki, czy tam wyłączniki zarządzalne przez smarthome, tudzież Tuya Smart, sterowane dodatkowo przez łącznik dwubiegunowy radiowy. Ktoś mógłby się zapytać, czemu nie kupiłem takiego gniazda od razu z możliwością sprzęgnięcia tego z Tuya Smartem, bo takowe są. Nie byłoby z tym problemu. Mi zależało na tym, żebym mógł sobie sterować tym oto gniazdem, bo będzie tym sterowana fontanna i jej oświetlenie, żebym mógł sobie nim sterować niezależnie od tego, czy mam w danym momencie sieć, albo czy mam przy sobie telefon, czy inne medium, którym mógłbym to przesterować. Dlatego zdecydowałem się na urządzenie zewnętrzne z zewnętrznym radiowym przyciskiem. Dlatego teraz będę chciał te oto odbiorniki wkomponować w moje gniazdo. Jak mi się to uda, zaraz otworzę, zobaczę, na co będę miał pomysł. Na pewno wykorzystam sobie jeszcze taką kostkę, żeby z drutu przejść potem, rozprowadzając wszystko w środku na przewodzie linkowym. No i do tego dławik, którym wprowadzę tutaj wszystko w puszce. Także zaraz zabieram się do tego, a Wy obserwujcie. Więc dobra, kontynuujmy. Zobaczmy, co jest w środku. Oczywiście instrukcja, przylepiec, także mamy komplet. Przylepiec, jakieś ewentualnie kołki do przymocowania tego. Drugi to samo. Pewnie tego nie użyję. Przylepce zobaczymy. Sam przycisk. Też mamy przylepce. Mamy krótką instrukcję, jak go otworzyć, wymienić baterię i w ogóle. Baterię oczywiście mam. Kołeczki raczej nie będą potrzebne. No to jak piszą, tak zrobimy. Od dołu pociągnąć, zaczaski się. I tylko mocniej pociągnąć. Dobra, mamy miejsce na baterię.
Akurat idzie w tym przypadku bateria 27A, 12V. Jak mamy zmontowaną baterię, tu widzicie, mamy zawiasiki. Tutaj tak samo z jednej strony są zawiasiki. Widzę, że tu jest zrobione tak, że może być jeden przycisk całościowy. O, nawet mamy po trzy przyciski, tak jakbyśmy się uparli, to moglibyśmy na trzy przyciskowo zrobić. No, ale mamy tylko dwa. Dociskamy. Dociskamy. Działa. Dobra. Przycisk mamy gotowy, odkładam go na bok. Teraz, tak powiem, najważniejsza część. Mamy gniazdo hermetyczne. W środku instrukcja, jak je zamontować, jakie odległości i takie tam. Ja sobie ten szablon tak naprawdę przeniosłem na kartkę papieru, żeby w razie czego, nie wiem, wykorzystam, nie wykorzystam, ale żeby było może prościej. Zaślepki i wkręty, żeby to przykręcić. Także tak to wygląda. Dobrze widać. Mamy uszczelkę, żeby to ładnie uszczelnić. Mamy złącze uziemiające. Mamy dławiki, znaczy no w sumie same przepusty pod dławiki. Prosto się to robi, bo o widzę, wypychamy, mamy gotowe. Mogę sobie dławicę zamontować. Szybko, zgrabnie i powabnie i mamy tu przygotowane. Tu na środeczku będę chciał sobie to przykleić, że tu wejdę przewodem, podepnę sobie, a tu już sobie rozprowadzę takimi oto już linkami. Akurat 2,5 kwadrat. Także myślę, że będzie dobrze widać, biorę się do dzieła. Zobaczę, czy nie będzie mi to przeszkadzało oczywiście w niczym. Myślę, że to się tutaj powinno zmieścić. Niestety to będzie takie przykładanie i patrzenie, czy wszystko jest ok. Dobra, idę po taśmę dwustronną. Chociaż na czas montażu, żeby to się trzymało, potem to już nie będę wnikał, ale mogę zamknąć, to jest najważniejsze. Mogę też pewnie podejrzeć. Zrobimy sobie wizjerek.
Elegancko. Nie wiem, czy będzie cokolwiek widać. Mało, mało co. O. No, to jest fajnie. No to teraz tak, gdzieś te wariaty trzeba poumieszczać. O. Tu może być. I pewnie tu może być problem. Tu mam mało miejsca. <sighs> A może dobra. Pokaż kotku, co masz w środku. Jednak trzeba użyć krętaka. Tak wygląda sam moduł bez obudowy. Teraz jakbym go tu w tym miejscu jeden przeczepił, drugi z drugiej strony i do gniazdka pociągnął, to zobaczymy. Zamknę. Tak bokiem to raczej niekoniecznie. W takiej pozycji nie. Tylko i wyłącznie w takiej pozycji. Jeden z jednej strony. Tak to wszystko trzyma. I drugi z drugiej strony. I zamkniemy na szczęście wszystko. Bo tak trzeba zrobić. Dobra, wstępnie to przemontuję i będę wtedy ciągnął odpowiednie przewody. Myślę, że zrobimy sobie tak od razu uziemienie tu. Dobra. O, dobra. Weźmy sobie drugą. Zrobimy to tak, że tu, a tam pojedynczy. 2,5 kwadrat, 2,5 kwadrat mam tu, niebieska. Sobie tak o tutaj zagnę, puszczę. Nie przeszkadza.
O. Tu zgodnie z oznaczeniami N mamy po prawej stronie, a L po lewej. Ja oczywiście to zamienię, zaraz sprawdzę to jeszcze z miernikiem, czy faktycznie tak jest na końcach i zrobię to wedle naszych tutaj prawideł, czyli żeby L było po lewej stronie. Idę po miernik, zobaczę, jak to faktycznie wygląda. Dobra, jestem już z miernikiem. Oczywiście moje ulubione antywłożeniówki. No jeszcze tak, tu sprawdzimy, bo tutaj zazwyczaj jest odwrotnie. Ten pin to jest niebieski. I nasz niebieski to tu nasza N-ka, czyli takie nie nasze europejskie oznaczenia. O, widzicie? I tu jest taka sprytna gumeczka. Zamykamy, dociskamy. O, dociskamy i mamy to hermetycznie, jak tu widzicie. Widać, widać? Gdzie jestem? O tu, widać, jak widzicie, ładnie hermetycznie zamknięte. Takie przewody. No to nam się jeszcze przyda potem, żeby zrobić całą konfigurację. Dobra. 2,5. Teraz tylko testowo. Nie, to nie tak. 2,5 podejdzie. Dobra. Dobra. Jak zwykle miało być tak pięknie.
Jednak poprowadzę sobie to na mniejszym przekroju 1,5 kwadrat, z racji tego, że też mi nie wejdą w te zielone kostki 2,5 kwadrat. Także zrobię sobie to przez prowadzenie już na lince 1,5 kwadrat. Także biorę się za zarabianie. Z jednej strony chyba puszczę sobie to mimo wszystko tulejką bez tego plastiku, tylko samą tulejką, żeby raczej czego można byłoby go wygiąć. Ale to już się zagłębiam o to. Mamy półtulówkę. Zasilanie będziemy mieli zrobione. W taki to sposób zasilanie urządzeń będzie gotowe. Mniej więcej tak samo puszczę przewód. 2 razy 1,5. Tu z tyłu. I mamy fazowy. Na chwilę obecną wygląda to tak. Teraz od tych, tutaj od tej strony puszczę L i N na samo gniazdo. Tu korzystam z takich oto tulejek. Z takich tulejek. Bez izolacji. Czyli z tego co pamiętam, to nie jest tam końcówka izolowana KO. Było? HI. To była tulejka izolowana, to samo H. A z niemieckiego Hülse isoliert, a to jest Tulejka nieizolowana. Jak mam na schemacie. L wejście, N wejście, N wyjście, L wyjście. I tak do tego się włączamy. Czyli tutaj do strony daję do gniazdka i tak jak mówiłem, podłączę się odwrotnie niż jest to na wbite na gnieździe, czyli w miejsce N podłączę L, a i w miejsce L, N odwrotnie po prostu. Zrobię to tak, jak powinno wyglądać. Jedną stronę mamy zrobioną, analogicznie wykonam drugą. A więc tak, połączenie już mamy gotowe. Z jednego wyłącznika na jedno gniazdo, tutaj z drugiego na drugie gniazdo. Teraz podłączę na szybko jakieś zasilanie i będę to konfigurował. Także działam dalej. Dobra, przewód już mam, podłączam go i będziemy konfigurować urządzenia. Nie patrzcie się na kolory przewodów, podłączam go tak, jak będę go w wtyczce podłączał. Czyli fazowy, żeby był na lewym bolcu. A więc dobra, mamy podłączone. Podłączę sobie to do sieci i zaraz Wam wszystko pokażę co i jak. Mam neonóweczkę. Widzicie? Jest faza. Także mamy. Tu nic nie mamy. Nic nie mamy. Przyciski nie zgłaszają gotowości, czyli teraz zgodnie z instrukcją muszę dwa razy wcisnąć i zaprogramować ten oto łącznik. No pokażę, że o, świecą się wszystkie trzy, czyli działa. Jest zrobione na krótko, bo bateryjka, którą kupiłem i posiadałem, się okazało, że jest niesprawna, ma raptem 4 V z 12, także łącznik nawet nie chciał ruszyć. Także sparujemy. Raz, dwa. Mryga. Szybko Wam pokażę. Wciskamy przycisk. Raz, dwa. Mryga. Raz, dwa.
Świeci się? Nie świeci się. Na neonówce nic nie mamy. Jest. I analogicznie robię drugi. Zrobiłem jeszcze jedną taką rzecz, ale to potem będę musiał sobie przełącznik przymontować, że wciskając środkowy przycisk, obydwa działają mi w tym samym czasie. Czyli mogę, wtedy będą się jako przełącznik działały. Zaraz Wam pokażę, jak go sparować z Tuya Smart, ale to się przełączę i pokażę to z poziomu już samego aparatu. Dodaj urządzenia, dodaj urządzenie. Dobra, jak widzimy, mamy dwa urządzenia. Dodamy sobie pierwsze i drugie. Oczywiście muszę sobie zmienić sieć, po której mam mi połączyć. Właściwa sieć, połączone. OK. Dodaję mi urządzenia. Pierwszy mi dodał. Zmienimy sobie na zewnątrz i nazwiemy to jak widzimy, dodane. Tak jeszcze na szybko zrobiłem taką małą modyfikację. Tu oczywiście wyciąłem z dwóch stron takie wgłębienia, żeby mi tu lepiej, o, tu w tych miejscach, bo jednak przewody mi przeszkadzały, także na szybko jeszcze musiałem zadziałać. Wyciąłem i teraz biorę to za montaż się. To pewnie jak zdążyliście już zauważyć w tych wszystkich materiałach, tutaj gniazdo hermetyczne mamy już skonfigurowane, działa nam pod przyciskiem, działa nam z aplikacji Tuya, także kwestia teraz tylko zamontowania i podłączenia w właściwym miejscu. Także idziemy na zewnątrz. Na czas samej instalacji wziąłem to wszystko, bo rozkręcałem, żeby było łatwiej i oczywiście już powierciłem otwory. Także biorę się do roboty.
Dobra, teraz czas na te tu czarne, plastikowe zaślepki, a potem tymi śrubami przykręcę górną część i tymi szarymi zaślepkami to zaślepię. O, to jest taka gumka uszczelniająca.
Teraz już myślę będzie bardziej skrótowo, bo też nie ma sensu, nie wiadomo jak tu przedłużać. Przewód tu mamy już prowadzony. Jest tutaj go w nadmiarze, także zaraz go obetnę pod kosteczkę i będę dalej podłączał wszystko analogicznie, tak jak robiłem to na stole warsztatowym, także nie będę Was tym zanudzał, pokażę już efekt końcowy. Elektrycznie już mamy tutaj zasilenie podłączone, teraz biorę się za montaż z powrotem góry. Teraz już wszystko jest skręcone. Nawet jak robiłem to wycięcie, to sobie obróciłem gniazdo, także już mogłem sobie podłączyć N prawidłowo do niebieskiego, L do brązowego, także tak to wygląda. Zakładam teraz całość i skręcam. O, i po ciężkiej pracy gniazdo jest na swoim miejscu, instalacyjnie podłączone. Dzięki za uwagę.